Nie tak dawno temu informowałem was o mini dramie LCLC kontra Digito i ta drama coraz bardziej się rozwija. Jak widzicie, LCLC nie pozostawił suchej nitki na Digito i zarzucił mu kopiowanie, oszukiwanie i wiele, wiele innych rzeczy. Między innymi z tego, co tu jest napisane, LCLC zarzucił Digito po prostu naśladowanie i kopiowanie praktycznie 1 do 1 miniaturek od innego youtubera, który jest, nazywa się Vitamin, czy jakoś tak, Witaminka, o, Vitamin Delicious, tak się nazywa ten youtuber. Chodzi o tego tutaj youtubera i on ma te miniaturki bardzo podobne do Digito. Jak sami widzicie, okazało się potem, że Digito po prostu korzysta z tego samego grafika co Vitamin i to chyba o to mniej więcej chodziło. Natomiast to, że Digito oszukuje widzów, to jest, myślę, że zbyt duże uproszczenie całej sprawy. Chodzi LCLC mianowicie o to, że Digito na przykład tu ma Trading My Huge Chest Mimic. Huge Chest Mimic jest dostępne tylko dla, nawet nie jest w ogóle dostępne w grze, a Digito mówi, że jest to dostępne, więc obstawiam, że to są po prostu fejkowe pety, które są przerabiane na potrzeby edycji, tak, że to jest wklejony obrazek, a nie prawdziwy pet w Pet Simulator X, tylko to jest po prostu takie oszustwo, które LCLC zarzucił Digito. Tam jest parę innych spraw. Digito oczywiście nie pozostał dłużny LCLC. Zobaczymy, jak ta drama się rozwinie i dajcie znać, czy wiedzieliście w ogóle o tej dramie i po której stronie stoicie. Po LCLC stronie czy po Digito. Dajcie znać, a może kogoś lubicie bardziej.